W Blenderze obiekty mogą wchodzić ze sobą w interakcję, mogą się odbijać od siebie, mogą się przewracać, mogą zostać wyrzucane z wnętrza. Do tego celu służy modyfikator fizyka. Zobaczmy, na jakiej zasadzie on tutaj działa. Może obrócę sobie tego naszego cube'a, zaznaczę go i włączę modyfikator fizyka. Przede wszystkim będziemy pracowali na tych tutaj suwakach. Zacznijmy od grawitacji, czyli wybiorę sobie sztywność tej naszej bryły, stan aktywny i stan pasywny. Czym się to różni, za chwilę pokażę. Do tego celu dobrze by było jeszcze pokazać jakiś jeden element, czyli sobie zrobię cube'a. Nie, może nie cube'a, może sferę. Tak, przesunę ją po osi Z. I teraz zobaczmy, jakie są dwa stany. Ten stan naszego obiektu jest aktywny, ten na razie jeszcze nie został wybrany, też go wybiorę jako aktywny. Nacisnę spację, zobaczymy, co się będzie działo. Zobaczcie, tak, obiekty zostały, ten obiekt został wystrzelony, a ten obiekt spadł na dół, tu nie mam żadnego podpory, więc wpadnie w próżnię. Może nawet zobaczcie jeszcze dalej, ten za nim poleci. Więc spróbujmy zrobić inną sytuację. Spróbujmy sobie ten cube'a zablokować, dając mu pasywny, czyli sztywność pasywna. No i teraz zobaczcie, jaki będzie efekt. Kula została wystrzelona. Dlaczego tak się stało? Ponieważ ta kula jest wewnątrz tego naszego obiektu, tak jakby ten obiekt został w tym momencie wygięty i starał się ją wypchać. Zróbmy inną sytuację. Przesuńmy tą kulę troszkę w ten sposób, w prawo i przenieśmy ją trochę do góry, tak żeby stanęła na krawędzi, ale żeby nie była wewnątrz tego obiektu. No i zobaczcie, teraz sytuacja będzie inaczej. Ok, no podskoczyło. Spróbujmy jeszcze ją przesunąć, tak żeby siła ciężkości była w tym miejscu. Zobaczmy. I kula się po prostu stoczy z tego elementu. No to dobrze, wykorzystajmy tą wiedzę do prostego zbudowania prostego układu fizycznego, czyli spróbujmy sobie zrobić równię pochyłą, czyli to, co zawsze robi się na fizyce. No więc może wybierzmy sobie tego cube'a, przeskalujmy go po osi Y. Tak. Może przeskalujmy go też po osi Z, żeby był trochę wyższy. Ok. No i chciałbym mieć równię pochyłą, więc ten bok przesunę na dół, więc wybieram edycja, krawędź, zaznaczam krawędź, G po Z, zjeżdżam na dół i otrzymuję taką zwykłą równię pochyłą. Wychodzę z edycji.
No i biorę kulę, przesuwam ją po osi Y i postawię ją na naszej równi pochyłej. Jak się domyślacie, ten efekt, który teraz spowodował wystrzelenie tej kuli, więc muszę ją przesunąć do góry, tak żeby lekko stała. No i teraz spróbujmy nacisnąć spację. Widać, że kula jednak była trochę wewnątrz, no ale sama z siebie się stoczyła. Ok, postaram się ją jeszcze podnieść. O, i kula się stoczyła. Dobrze? Wróćmy do początku filmiku. Nadajmy jakieś kolory tym naszym elementom, żeby było ciekawiej. Więc wybieram sobie dla kuli kolor jakiś taki ciemny. Oczywiście dobrze byłoby, żebyśmy widzieli tą wartość. Dla równi pochyłej też jakiś kolor, no powiedzmy zielony. Dobrze. Budujmy teraz układ taki. Kula będzie toczyła się po równi pochyłej, będzie uderzała w nasze obiekty. Niech to będą klocki domino i one się będą przewracały. No ale do tego celu musimy mieć stół, czyli musimy stworzyć plane'a. Tworzę sobie nowego plane'a, skaluję go, oczywiście on będzie duży. Obiekty nasze przesunę do góry i może jeszcze przesunę je po osi Y w lewo. Cały nasz plane będzie trochę dłuższy, więc zaznaczam plane'a, skaluję go po osi Y, tak żeby był długi. Dobrze, i jeszcze może przesunę go po osi Y trochę w prawo. Dobrze. Teraz nadajmy mu też jakiś kolor. Żółty kolor. I teraz jeszcze chciałbym, żeby to nie był taki jednolity kolor, tylko chciałbym, żeby to była jakaś kratka. Więc jak to wykonać? Przejdę teraz do edycji tego naszego plane'a. Edit, wybieram loop cuta i go potnę na plasterki. Czyli tak, klikam sobie powiedzmy raz, zwiększam ilość tych linii, na przykład wyszło 17, teraz w pionie i na przykład 20. OK. Następnie zaznaczam wszystkie płaszczyzny, czyli muszę przejść do płaszczyzn. Pamiętajcie, żeby przełączyć się na widok face'ów. Zaznaczam wszystkie, czyli A. I kolejną rzeczą, którą zrobię, to podzielę sobie, tak zwaną zrobię deselekcję, czyli co drugi kwadracik będzie zaznaczony. Selekcja i deselekcja. Proszę zwrócić uwagę, już dostałem taką szachownicę, ale ona jeszcze nie została pokolorowana. Muszę dodać nowy kolor. Wybiorę sobie nowy kolor. Zmienię go na przykład na jasno-niebieski i muszę go tutaj jeszcze zasync, czyli muszę go zatwierdzić. Zobaczcie, mam tutaj już tą kratkę zrobioną i wychodzę z edycji. I mam taką kratkę. Nie wiem, czy to akurat tam polepszyło widok, ale ćwiczenie samo w sobie ma jakiś sens. No to teraz przejdźmy do budowania naszego domino.
Oczywiście będzie to cube. Postarajmy się go tutaj teraz zmodyfikować, czyli na pewno go przeskalujmy go po osi Z. Chcę, żeby był wyższy. Po osi, przeskalujmy go po osi X-ów, tak żeby był cieńszy. Zobaczmy, gdzie tutaj przeskalujmy go po osi Y w ten sposób. No w zasadzie mógłby być. No i teraz trzeba go jeszcze tylko podnieść do góry, czyli przesunięcie po Z, tak żeby stał nam na naszej powierzchni. G po Y odsuńmy go powiedzmy w to miejsce. Zobaczmy, jakby teraz to odbywało się, jeżeli bym puścił tą naszą kulę. Kula się będzie staczała. Padła. Dlaczego? Bo nie zrobiliśmy dla naszego plane'a żadnej fizyki. No więc w takim razie przechodzimy do fizyki, wybieramy jako pasywny obiekt. No i teraz zobaczmy. Tak, zobaczcie, co się stało. Znowu przechodzi. Dlaczego? Znowu nie było fizyki, żadnej interakcji, więc wybieramy naszego cube'a i wybieramy, żeby był aktywny. No to teraz zobaczmy. Tak, przewrócił się nie to w tą stronę, co chcieliśmy, no ale to wszystko jest do wyregulowania. Może on jest troszkę w ogóle za duży. G po Z, troszkę go, nie, skaluj po Z, troszkę go zmniejszymy i postawmy go na naszej podłodze. Ok. Dobrze. No i nadajemy mu jeszcze jakiś kolor. Niech to będzie nowy kolor, jakiś ładny taki czerwony. I według mnie jest trochę jeszcze za gruby. Kolejną rzeczą, którą należy wykonać, to nadać właściwości fizyczne dla naszego klocka. Więc wybieram klocek, właściwości i klocek jest aktywny. A, już był nadany. Dobrze, to teraz powielmy sobie domino. Może ustawię się od góry i będę duplikował ten element. Dlaczego od góry? Dlatego, że chciałbym przesuwać elementy tylko na płaszczyźnie X, Y, a Z będzie wtedy zablokowane. Także będę mógł, nie będzie mi klocek wchodził do góry, na dół. No więc robię Shift D, przesuwam ten element, Shift D, przesuwam, zaznaczam wszystkie trzy, Shift D, przesuwam, Shift D i przesuwam. Zobaczmy, mamy klocki ustawione w ten sposób. Zobaczmy, może są trochę za blisko. Zobaczmy, jak będzie działało.
Kulka ma za małą masę. Zróbmy jej 20 kg. To jest jeden element, a może spróbujmy kulkę wystrzelić, tak żeby poleciała w nasz klocek, czyli ustawię sobie kulkę, troszkę ją dam na dół, czyli G po Z, ciut, ciut na dół. Zobaczmy, jak będzie wystrzeliwała. O, trochę słabo. Wróćmy. Może przejdę do edycji tego boku i tą ściankę trochę podniosę. OK. Wracamy do obiektu, wybierzemy cube'a, G po Z, trochę go damy do góry i zobaczmy, jak teraz będzie wystrzeliwana. Oj, też nie za dobrze. G po Z. Poszła w kosmos. G po Z troszkę mniej. Niestety to nie jest taka prosta sprawa. G po Z troszkę mocniej. Trochę za mocno. No więc G po Z ciut do góry. Jeszcze nie to, co chciałem. G po Z ciut, ciut do góry. No. I klocki zostały trafione. Przyjemnej pracy.